Ale to akurat najważniejsze właśnie, jakby jak one już wpadną w tą U V-kę, to już jest koniec dla nich, nie?
No. Też prawda.
Jak się tak głębiej trochę wrzuci. Dobra, jak już się wziąłem za nagrywanie, no to, e, to szybka jedna rzecz, którą już sobie dawno zapisałem, no i miałem też wrzucić. E, więc e, tak jak przy poprzednim też nie sprawdzałem, czy jest coś takiego, ale pewnie jest już, no bo zresztą w Dying Light jeden też był dobry sposób po prostu na farmienie, e, że się tych przemieńców, co prawda, wtedy e, no farmiło i się ich na kolce wrzucało, tak? Więc w Dying Light dwójce nie mogło być inaczej. Szczególnie, że tutaj no, takie farmienie no, ma więcej sensu, bo tutaj są te trofea za yy, <clears throat> po prostu za, za, za tych yy, wirali i przemieńców. Yy, no więc sposób tutaj jest nawet prostszy niż, yy, tak mi się wydaje, niż w jedynce yy, na, na farmienie, czyli no po prostu robisz sobie pościg wyjcem, no i, i wpychasz je do U V-ki. I tutaj mm, jest oczywiście kotwiczka dużą rolę odgrywa, tak, bo można sobie ich wciągać, ona jest ulepszona. Nie pamiętam, na którym poziomie się dostaje to, ale to nic. Tutaj no już prawdopodobnie nie będzie mi się chciało tego doklejać, ale można to farmić dosłownie w ten sam sposób, po prostu, <clears throat> że tak powiem, jak się wymanewruje takiego wirala, zombiaka, czy, czy nie pamiętam, jak one się to nazywają, chyba wirale właśnie, te szybkie, no to po prostu można jakby go tam wkopać do środka, nie? Bo ten kopniak jest niesamowicie mocny. Nie pamiętam, czy się go odblokowywało w drzewku umiejętności. Wydaje mi się, że tak, chociaż fajnie by było, jakby nie, bo jakoś tak ten kopniak pamiętam w pierwszej części Dying Lighta to, to bardzo, bardzo fajnie się nim można było bawić. Hmm. Żebym teraz nie skłamał, czy to było w pierwszej, czy nie. Wydaje mi się, że było. Wydaje, wydaje mi się, że właśnie w tym się bawiło, chociaż nie wiem, wydaje mi się, że też można było rzucać przedmiotami w Dying Light jeden, a za to sobie nie dam ręki uciąć, bo to było tak dawno, że no. Yy, ogólnie te, tym sposobem najlepiej się opłaca yy, farmić do w sumie trzeciego poziomu pościgu, bo później no to przychodzą same te przemieńce. Yy, <clears throat> a z nimi nie jest taka prosta sprawa, w sensie kiedyś pamiętam, że, że, że faktycznie jak, tylko że to było w innym miejscu, że tak jakby było bardziej ogrodzone, to po prostu jak zleciały się na czwartym poziomie kilka przemieńców, to po prostu je obrzuciłem U V-kami i wtedy ich nie trzeba bić, tylko samo światło U V je tam po czasie zabija.
I no jakby to jest spoko, że, że, że można je zabijać samymi tymi U V-kami, no tylko że to się nie opłaca, no bo to tutaj zresztą widać, że to jest, no jeżeli ktoś potrzebuje unikatowe T T, no to faktycznie lepiej dobrze sobie jest narobić tych U V-ek i, i tych, te nieunikatowe trofea w ten sposób nafarmić, ale jeżeli tylko te niepospolite i rzadkie, no to, to w ten sposób. I tych paczek tutaj nie wydaje się tak dużo, nie? Jak, jak tak się patrzy, jak je podnoszę, ale <clears throat> warto zauważyć, że tam, no na przykład przed chwilą było tam niepospolite razy tam plus cztery, nie? Albo, albo plus dwa, albo plus trzy. No teraz akurat te ostatnie dwa, no to były po jeden, ale, ale po prostu one się tak jakby do jednego, do jednego, do jednej paczki, chciałem powiedzieć do jednego pojemniczka, do jednej paczki one się łapią. Eee, więc, więc to też się przyjemniej zbiera, nie? Bo, nie, <clears throat> bo, bo ja na początku to tak wrzucałem i sobie tam go dobijałem w ogóle i, i wtedy jakby zbierałem po nim z niego rzeczy, ale to w ogóle dobijanie ich i robienie z nim cokolwiek jest bez sensu, no bo, <clears throat> no bo najszybciej jest, no to tak jak właśnie widać na, na, na wideo, nie? Czyli po prostu sobie wrzucać, no najlepiej, najlepiej właśnie tą kotwiczką, no bo to jak widać, no to jest tylko jedno przeciągnięcie i, i zombiak już jest w zasadzie martwy. I to nawet nie trzeba tak bardzo dokładnie, po prostu wystarczy je tam metr w ten U V wrzucić. Jest też takie fajne miejsce na północy pod strefą, yy, jak jest anomalia G R E, to pod nią jest yy, taka strefa, którą można sobie yy, odblokować, bezpieczna. Yy, Nie mam pojęcia w jaki sposób, <laughs> nie pamiętam. W każdym razie ogarnąłem, że tam jest taki balkonik, bo tam się wchodzi do tej strefy takiej bezpiecznej, takim jakby mostem i tam są też takie bloki betonowe postawione U V-ki. Mógłbym to pokazać na filmiku, ale nie chcę się doklejać. Tam można wejść pod taki balkon i jak tam się stoi, tam jest wyjec i można stać po prostu całą noc i one umierają non stop i też je można w ten sposób farmić. Ale trwa to wolniej. Wydaje mi się, że ten sposób jest najszybszy, najfajniejszy, także mam nadzieję, że się komuś przyda. Tyle ode mnie.
Kurwa, z kim mam jeszcze porozmawiać?